Bezpośrednio po pożegnaniu klienta rozpoczynamy pracę przy jego samochodzie.
Michał, przygotowałem kartę pracy, listę przeglądową. Wykonujemy tutaj przegląd long life. Klient dodatkowo zgłosił stuki z tyłu samochodu podczas przejeżdżania po nierównościach.
E, Tak, oczywiście podczas jazdy próbnej z klientem e, udało nam się zlokalizować, z jakiego obszaru pochodzą te stuki. E, Oczywiście je potwierdzamy. Do tego wydrukowałem Ci informację techniczną producenta związaną właśnie z tym, z tym objawem, z tymi usterkami. Proszę zapoznaj się z nią. Gdybyś miał jakieś pytania, oczywiście konsultuj ze mną.
Dodatkowo mamy jeszcze w samochodzie wykonać dezynfekcję klimatyzacji. Odbiór samochodu ustaliłem na godzinę czternastą. Proszę bardzo.
Dzięki.
Otrzymuję części przygotowane do zlecenia numer sześć sześć pięć sześć pięć oraz dodatkowo zestaw do czyszczenia klimatyzacji.
Ponieważ podczas przygotowania części zostały zarezerwowane w systemie i przygotowane na osobnej lokalizacji, pracownik magazynu wyszukuje tylko odpowiednią lokalizację i przekazuje części mechanikowi. W sezonie wiosenno-letnim zalecamy czyszczenie klimatyzacji, które pozwala na uniknięcie problemów zdrowotnych wywołanych przez rozwijające się w układzie drobnoustroje. W naszym serwisie wykonujemy usługę czyszczenia klimatyzacji w sposób kompleksowy. Dzięki odpowiedniemu urządzeniu do układu oraz kabiny zostaje wprowadzony ozon mający działanie bakteriobójcze. Równolegle podawany jest odpowiedni środek chemiczny pozwalający na dokładne czyszczenie kanałów wewnętrznych systemu. W ramach naszych usług oferujemy Państwu kompleksową obsługę samochodów marki Volkswagen. Wszystkie nasze prace wykonywane są zgodnie z zaleceniami producenta. Nasz personel podlega ustawicznym szkoleniom, dzięki czemu możemy zaoferować Państwu usługi na najwyższym poziomie. Po zakończeniu prac mechanik przekazuje technikowi nadzorującemu technologię napraw informacje o wykonanych pracach, opisując poszczególne operacje. Samochód jest gotowy do kontroli jakości.